Dorabianie na zleceniach jako programista. Czy to się w ogóle opłaca? Cześć, jestem Łukasz i w dzisiejszym filmie podzielę się z Tobą moimi przemyśleniami właśnie na temat dorabiania sobie na zleceniach, konkretnie jako programista. Dorabiania, czyli przy założeniu, że masz już pracę na cały albo na część etatu i po prostu zastanawiasz się, czy nie spróbować sobie z jakiegoś powodu dorobić na dodatkowych projektach, bo praca na pełen etat jako freelancer właśnie na zleceniach to zupełnie inna bajka. Postaram się poruszyć takie kwestie jak to, gdzie szukać zleceń, na co uważać, no i właśnie, czy w ogóle opłaca się to robić. Na pewno będzie ciekawie, więc zostań do końca. Zaczynamy. Dorabianie na zleceniach wpisuje się w taki model pracy, jaki mają freelancerzy, czyli pracujesz na wielu, najczęściej projektach. Projekty są jakoś zdefiniowane, bardzo często dla wielu różnych klientów w porównaniu do pracy na etacie, gdzie pracujesz dla jednego pracodawcy. No i wiąże się to ze swojego rodzaju specyfiką, jak chociażby to, że ma się większą swobodę w doborze tego, co będziemy robić, z większą elastycznością, no ale też freelancing, dorabianie na zleceniach ma sporo wad. Chociażby to, że trzeba poświęcić czas na szukanie sobie zajęcia, na jakieś takie czynności administracyjne. O tym częściowo potem. Teraz jeszcze chciałem powiedzieć, że dorabiać na zleceniach można sobie, pracować na zleceniach można pomimo pracy na pełen etat. Oczywiście to wszystko zależy od tego, jak poukładaliśmy sobie swój dzień, ile mamy czasu, w jakim jesteśmy wieku, jaką mamy sytuację rodzinną i od tego, czy w ogóle nam się chce. Bo ja sobie na przykład wyobrażam, że wielu młodych programistów ma czas, ma chęci do tego, aby pracować po godzinach, mogą kodować sporo i spoko, niech to robią. No ale z czasem każdy ma jakieś tam swoje obowiązki, odechciewa się, woli się taką stabilność, więc da się pracować na pełen etat i dorabiać na zleceniach, no ale trzeba to umieć sobie wyważyć. Polecam po prostu spróbować. Zanim jeszcze przejdę do takich kwestii jak to, czy dorabianie na zleceniach jako programista w ogóle się opłaca, albo gdzie szukać zleceń, to jeszcze powiem kilka słów o moich doświadczeniach w pracy jako freelancer. Zdarzyło mi się pracować typowo jako freelancer, to znaczy 100% mojego czasu to była praca na zleceniach oraz też łącząc pracę na pełen etat z właśnie dorabianiem sobie.
Wrażenia mam różne. Właśnie jakby ten odcinek jest taką wypadkową moich doświadczeń. Z całą pewnością mogę stwierdzić, że dość sporo czasu marnuje się na rzeczy administracyjne, takie jak pisanie maili, estymowanie. Na to w szczególności trzeba uważać, żeby i szukać takich projektów, które są długoterminowe i pozwalają nam bardziej skupić się na tym, na czym się znamy, niż właśnie na takiej pracy administracyjnej. Może powiem teraz, gdzie właściwie szukać zleceń. Może zacznę od polskich portali. Są takie portale jak UseMe, jak Oferia, jak Oferteo. Wszystkie te portale mają podobne funkcjonalności. Ludzie tam publikują projekty, zlecenia, które mają do realizacji. No i ludzie zgłaszają się publicznie, niepublicznie, to już zależy od portalu, do ich realizacji. Czasami to od razu muszą podać stawkę, czasami mogą powiedzieć, ustalić że pewien budżet. No to wszystko zależy od portalu. Moje doświadczenia z tymi portalami są kiepskie, albo no kiepskie. Przede wszystkim jest duża konkurencja i dosyć często konkuruje się ceną. To jest trudny rynek, trzeba to przyznać. Ja też biorę korektę na to, że najwięcej zleceń jest w takich kategoriach jak grafiki, jakiś marketing, strony internetowe, programowanie webowe, a ja programuję w takiej trochę niszy, więc nie ma tak dużo zleceń na projekty, które by mi pasowały. No więc no właściwie dla mnie na tych portalach nic nie dało się znaleźć. No a nawet jeżeli ktoś robi te strony internetowe, to i tak jest trudno, bo po prostu w tych bardziej popularniejszych usługach jest większa konkurencja, więcej jest tych freelancerów i po prostu ciężej znaleźć coś dla siebie. Też w wielu przypadkach, no, to akurat nie jest domena tylko polskich portali z ofertami, ale też innych, zagranicznych, jest to, że zlecający nie dają wystarczająco dużo szczegółów na temat projektu, czyli no tak w dużym uproszczeniu piszą: chcę stronę. No i umówmy się, że to nie jest na tyle rozwinięta wypowiedź, żeby na podstawie tego móc oszacować projekt, więc trzeba się zapytać o jakieś szczegóły, wyciągnąć te informacje z klienta. No i to wszystko jest kłopotliwe i oczywiście zajmuje czas. Chociaż oczywiście zdarzają się tacy klienci, którzy wiedzą, czego chcą Nie zlecają projektu po raz pierwszy, no i wiedzą, że im więcej informacji dadzą na tym wcześniejszym etapie, tym konkretniejsze oferty dostają. Także nie chcę generalizować, ale raczej sporo czasu poświęca się na dowiadywaniu, co tak właściwie jest do zrobienia i jak to ma być zrobione. Jeżeli chodzi o inne serwisy, tym razem zagraniczne, to polecam szerokim łukiem omijać portal freelancer.com, ponieważ tam konkurencja ceną to mało powiedziane. Bardzo dużo jest botów, firm czy tam freelancerów z Chin, z Indii, które publikują swoje oferty zaraz po wstawieniu zlecenia przez klienta. No i tam naprawdę próbowałem, żadnego projektu nie dostałem. Naprawdę tam jest trudno. I tam chyba jest właściwie takie zatrzęsienie projektów właściwie nieopisanych, takich, że właśnie nie wiadomo jest, co jest do zrobienia. Także akurat tego portalu nie polecam. Najlepszym z portali, z których miałem okazję korzystać, był portal upwork.com. Upwork to dosyć fajne narzędzie. Ludzie, którzy tam zlecają projekty, dosyć często wiedzą, czego chcą. Bardzo często są to zlecający z Ameryki albo z zachodniej Europy, którzy wiedzą, czego chcą i te zlecenia mają jakąś sensowniejszą formę, są jakieś wymagania. No i Upwork jest dosyć rozwiniętą platformą, także ma swoje systemy dotyczące wspomagające rozliczanie. One też nie są idealne, ponieważ chociażby moim zdaniem system fakturowania jest kłopotliwy, generuje bardzo dużo faktur dosyć zbędnych. No i też na plus jest to chociażby, że jak zaczyna się realizacja jakiegoś projektu, to klient musi wpłacić budżet na ten projekt i to jest swego rodzaju zabezpieczenie na wypadek tego, gdyby chciał na przykład nie zapłacić. No i to też działa w drugą stronę, bo te środki zostaną mu zwrócone, jeżeli projekt nie zostanie dowieziony. Także Upwork działa całkiem spoko, jeżeli chodzi o właśnie dorabianie sobie na zleceniach. Zleceń tam jest sporo, nawet w niepopularnych technologiach i dosyć łatwo jest się wybić. Najważniejsze to znaleźć tam pierwsze zlecenie, tak myślę. W każdym razie o Upworku mógłbym mówić sporo, bo sporo pracowałem właśnie na Upworku.
Także jeżeli chciałbyś dodatkowy odcinek poświęcony tylko Upworkowi i pracy na Upworku, to zostaw komentarz. Też w międzyczasie chciałbym zachęcić Cię do zostawienia łapki pod tym filmem i do zasubskrybowania kanału, najlepiej z dzwoneczkiem. Pomoże mi to w dotarciu do większego grona odbiorców. To idąc dalej w temacie tego, skąd pozyskiwać projekty, powiem, że najlepszym źródłem projektów są zlecenia od pracodawcy, od byłych pracodawców i z polecenia. Bo to są takie osoby, to są tacy zleceniodawcy, którzy znają Cię, którzy wiedzą, co potrafisz, którzy są świadomi Twoich zalet, być może już razem pracowaliście, więc no, na pewno w przypadku obecnych i byłych pracodawców, ale chodzi mi o to, że łatwiej jest nawiązać takie flow, mniej jest pracy administracyjnej i szybciej można dogadać się co do szczegółów i zacząć po prostu pracę. No bo po prostu trzeba mieć na uwadze to, że w przypadku właśnie pracy na zleceniach, w przypadku dorabiania sobie na zleceniach, to najważniejszym czynnikiem wpływającym na to, jak efektywnym jest się, to jest czas spędzony na administracji. I im tego czasu jest mniej, tym lepiej. No i też chciałem wrócić do pracy dla byłych i obecnych pracodawców. Znam kilku takich programistów, którzy pomimo swojej zwyczajowej pracy na etacie i tak biorą zlecenia na dodatkowe rzeczy dla swoich pracodawców, jeżeli ci mają jakąś nagłą potrzebę, a programista ma po prostu czas w weekend, żeby taki dodatkowy projekt zrobić. To wszystko zależy od tego, czy ma się czas i chęci. Dobra, także wiesz już, gdzie możesz szukać zleceń i wiesz, że no najprawdopodobniej najlepszym portalem będzie Upwork. Też swoją drogą jest też taki portal TopTal, którego jednak nie próbowałem, ale on jest taki trochę bardziej premium. Wiesz, że prawdopodobnie najlepszym źródłem zleceń są znajomości, są byli i obecni pracodawcy. To teraz powiem o tym, na co trzeba uważać przy pracy, przy dorabianiu sobie na zleceniach. Przy dorabianiu sobie na zleceniach jako programista należy uważać na umowy poufności, które ma się ze swoimi pracodawcami, bo na przykład taka umowa może zawierać Jakieś zapisy o zakazie konkurencyjności, także trzeba po prostu uważać, dla kogo się takie zlecenia wykonuje, czy nie wykonuje się ich dla tej bezpośredniej konkurencji swojego pracodawcy. No i oczywiście, czy nie podbiera się klientów swojemu pracodawcy, bo też to jest w pewnym sensie niemoralne. Drugą rzeczą, na którą trzeba uważać, jest poprawne szacowanie zleceń, projektów, które realizujemy. To znaczy klienci wolą wiedzieć, ile przeznaczą na dany projekt i my musimy wycenić, my musimy zgodzić się na jakąś kwotę. No i bardzo ważne jest, aby poprawnie oszacować nasz wkład w ten projekt i żebyśmy byli po prostu koniec końców zadowoleni z wynagrodzenia, które otrzymamy. No bo jeżeli właśnie więcej czasu poświęcimy na administrację, to koniec końców nasz zysk podzielony przez czas, który spędziliśmy nad projektem, będzie mniejszy. Podobnie trzeba mieć na uwadze pewne ryzyka, które się pojawiają przy realizowaniu zleceń, bo zawsze istnieje ryzyko, że oszacuje się coś źle, że istnieje ryzyko, że pojawią się jakieś problemy po drodze nieprzewidziane, także to wszystko jest stresujące, no i trzeba na to uważać. Lepiej jest estymować, szacować wysoko i realizować możliwie duże i kosztowne projekty, żeby po prostu nie wplątać się w takie małe projekty, gdzie więcej jest mailowania, więcej jest ryzyka niż to warte. Także już teraz trochę bardziej podsumowując, zbliżamy się do końca. Czy warto dorabiać na zleceniach jako programista? Kwestia jest tego, że na dłuższą metę potrafi być to męczące. To znaczy, tak jak zaznaczyłem na początku, mówimy nie o pracy full time na zleceniach jako freelancer, tylko o dorabianiu. To znaczy, że mamy pracę i dorabiamy sobie jednocześnie na zleceniach. No, na dłuższą metę z założenia praca na pełen etat i jeszcze dodatkowy czas, który spędzamy też de facto na pracy, no sprawia, że mniej odpoczywamy, że jesteśmy bardziej zmęczeni. No i kwestia tego, że trzeba sobie radzić z tym ryzykiem, ze stresem, to też już bardzo męczy. Także to jest taki koszt, ten stres, ten wysiłek, który bardzo często jest niewkalkulowany w no jakby w tą pracę na zleceniach. Także przy tych wszystkich problemach, które wymieniłem, przy tych wszystkich wadach, jak estymacje, jak mailowanie, jak czas spędzany na administracji, jak ryzyko, jak stres, wydaje mi się, że lepiej jest poprosić pracodawcę o podwyżkę, albo najpierw podwyższyć swoje umiejętności, potem go poprosić o podwyżkę, aniżeli dorabiać sobie na zleceniach. No chyba że ktoś ma siły, bardzo dobrze, jeżeli ktoś ma siły i chce sobie dorabiać, jeżeli potrafi dobrze zorganizować swój czas i jeżeli jest sumienny, no i jeżeli też nabierze już pewnego rodzaju doświadczenia w realizowaniu tych zleceń i wie, na co uważać, wie, jak wyceniać, no to wtedy być może się opłaca, ale tak to raczej traktowałbym dorabianie sobie na zleceniach tak z przymrużeniem oka. Ja sam zawsze miałem trochę taką smykałkę przedsiębiorcy, więc pracowałem w ten sposób i doprowadziło mnie to do założenia firmy, więc no, to wszystko zależy od tego, jaką osobą jesteśmy. Jeżeli lubimy właśnie takie radzenie sobie z klientami, to wszystko dookoła tych projektów, no to być może to jest coś dla nas, ale jest też, tak chciałem zaznaczyć, dosyć sporo innych sposobów na dorobienie sobie, niekoniecznie poprzez realizowanie zleceń programistycznych. Mam tu na myśli na przykład konsultacje, mam tu na myśli na przykład warsztaty, szkolenia, które możemy organizować, no i też realizowanie własnych projektów. Tutaj pojawia się inny problem, mianowicie należy taki projekt sprzedać, no ale tak po prostu rzucam pomysłami. Szkolenia są dosyć ciekawym sposobem na dorobienie sobie, szczególnie jeżeli jesteś już na takim bardziej zaawansowanym poziomie, jeżeli faktycznie jesteś ekspertem w czymś i coś potrafisz naprawdę sensownie. Także podsumowując, to, czy opłaca się dorabiać na zleceniach jako programista, zależy od tego, co chcesz robić, czym się zajmujesz, od tego, jak bardzo sobie cenisz swój wolny czas, no i właściwie od tego, jak bardzo zorganizowany w pracy jesteś. Na dzisiaj to byłoby wszystko. Wielkie dzięki, jeżeli dotrwałeś do tego momentu. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Wielkie dzięki jeszcze raz i do zobaczenia w następnym filmie.